Cześć, witam Cię na kolejnym webinarze z firmą SICK. Nazywam się Paweł Wiącek i mam przyjemność poprowadzić dzisiejsze spotkanie specjalnie dla Ciebie. Tematem dzisiejszego webinaru będzie czujnik M P B dziesięć, czyli trzyosiowy czujnik do monitorowania wibracji, udarów oraz temperatury. Informacja dodatkowa, to jest taki fragment większego cyklu o zagadnieniach do monitorowania stanu maszyn i konserwacji predykcyjnej. Ja dzisiaj prowadzę pierwszą część. Za tydzień nasz kolega Dominik poprowadzi dla Ciebie spotkanie o narzędziach cyfrowych, cyfrowych usługach związanych z tak zwanym condition monitoringiem i konserwacji predykcyjnej. Jak zwykle kilka, kilka informacji organizacyjnych. Dzisiejszy webinar jest nagrywany. Czas trwania dzisiejszego spotkania to jest około trzydzieści minut. W nowej tej formule, czyli mamy krótki ten wstęp teoretyczny, różne nasze uwagi i później gwóźdź programu, czyli ta część live, prawda, demo z demonstracją urządzeń i ich takich podstawowych ustawień. Materiały oczywiście będą wkrótce do pobrania z naszej strony sick kropka p l. W dzisiejszym webinarze wspomaga mnie dwóch kolegów, Krystian i Sebastian. Bardzo proszę, aby wszelkiego rodzaju pytania techniczne były do nich kierowane. Oni będą na bieżąco na te pytania odpowiadać. Skąd pobrać materiały? sick kropka p l. Znajduje się tam na naszej stronie internetowej specjalny segment poświęcony webinarom. Klikamy tam, no i za pomocą tej specjalnej takiej listwy tematycznej, dzięki temu będziesz mógł sobie przefiltrować te webinary, znajdziesz ten, który Cię interesuje. Zachęcam oczywiście do pobrania materiałów w postaci nagrania wideo oraz prezentacji. Tyle tytułem krótkiego wstępu. Co dzisiaj w karcie dań w naszym menu? No na początek przedstawimy zaletę, koncepcję stworzenia tego czujnika M P B dziesięć. Przedstawimy typowe zastosowania. Będzie oczywiście o kilku korzyściach i różnicach względem tego, co zobaczycie, czy spotkaliście się na rynku. Powiemy trochę o tych głównych parametrach dotyczących M P B dziesięć. No i dalej, tak jak wcześniej wspominałem, ta część praktyczna z konfiguracją, z demonstracją. A więc zalety i koncepcja powstania czujnika M P B dziesięć. No oczywiście w swoim zamiarze ma służyć i służy dzielnie do monitorowania wibracji, udarów, temperatury. Co jest ważne, wibracje i udary są monitorowane w trzech osiach. Nie wszystkie rozwiązania na rynku oferują trzy osie. No i dodatkowo mamy tutaj monitorowanie temperatury. Po co? No, aby monitorować stan tej naszej maszyny i wy, wy, wyłapać potencjalne wskaźniki zbliżającej się awarii. Dlaczego? No bo celem jest oczywiście wydłużenie żywotności maszyny, zwiększenie jej dostępności, wydajności, poprawa jakości również produkcji, no i oczywiście redukcja kosztów konserwacji przez, przez wcześniej to wspomniane wcześniejsze wyłapanie tej zbliżającej się awarii, czyli tak zwana ta konserwacja predykcyjna przez ciągłe monitorowanie stanu. Czujnik może pracować w kilku różnych trybach. Od Ciebie zależy tak naprawdę, co potrzebujesz, jaką masz wiedzę. My oczywiście najbardziej tutaj polecamy stosowanie tego inteligentnego czujnika do monitorowania wibracji, udarów i temperatury w połączeniu z naszymi usługami cyfrowymi, o których będzie za tydzień tu opowiadał nam Dominik. Natomiast to, tak jak mówiliśmy, jak go zastosujesz, zależy od Ciebie, od Twoich potrzeb. Może to być właśnie stosowanie tego czujnika jako czujnika ściśle do monitorowania stanu, na przykład po parametryzacji wysyłanie danych po I O-Link do mastera I O-Linkowego i na przykład do urządzenia nadrzędnego, którym będzie sterownik P L C, a możesz właśnie posługiwać się dodatkowo, wspomagać tymi usługami cyfrowymi, a możesz, tak jak mówiliśmy wcześniej, używać go jako prostego sygnalizatora, czyli przez taką przystawkę iolinkową i darmowe nasze oprogramowanie SOPAS sparametryzować ten czujnik, no i wszystkie alarmy skierować na przykład na wyjście tranzystorowe na pinie numer dwa. No i wtedy cokolwiek się stanie, będziesz miał informację, że coś złego się dzieje, natomiast no nie będziesz dokładnie wiedział co. No, wybór należy do Ciebie. Dominik za tydzień będzie opowiadał o tych usługach cyfrowych. On szczególnie tutaj się skupi na tak zwanej usłudze cyfrowej Monitoring Box, czyli jak my to mówimy, takim gotowcu od razu przygotowanym pod nasz sprzęt. Ta usługa znakomicie wspomaga pracę, analizę, wizualizację tego, co się dzieje na Twojej maszynie. Wspomaga też i pokazuje te poziomy alarmów. Też przechowuje oczywiście dane, wspomaga ich analizę. Natomiast, co jest ważne, Monitoring Box to nie jest jedyne narzędzie do tak zwanego z, z tych usług cyfrowych. Mamy również takie usługi, które są dedykowane, powiedzmy, pod Twoje potrzeby, że możesz wybierać z szerszego wachlarza na przykład dashboardów i mało tego, możesz tam podłączać nie tylko urządzenia SICK, ale też inne urządzenia. Ważne, żeby te urządzenia miały jakieś sensowne metody komunikacji, prawda, na przykład po sieci. No ale o tym głównie będzie opowiadał za tydzień Dominik.
Wracamy do naszego czujnika M P B dziesięć. Zastosowania. No, zakres zastosowań jest szeroki. Automatyka przemysłowa, czy nawet górnictwo, czyli śledzenie stanu przenośników, układów przeniesienia napędu, silników, prawda, reduktorów, różnego rodzaju przekładni, prawda, młynów nawet, czy kruszarek w ekstremalnych takich przypadkach. Natomiast oprócz właśnie automatyki, górnictwa, budowa, budowy maszyn, też na przykład w chłodnictwie, w chłodnictwie lub w tunelach, bo bardzo często mamy różnego rodzaju wentylatory, wyciągi. To też są urządzenia, które generują nam drgania i między innymi za pomocą tych drgań sprawdzamy, co się, w jakim stanie te urządzenia się znajdują. Co jest ważne, żeby prawidłowo posługiwać się czujnikiem M P B dziesięć, należy go jak najbliżej umieścić tej naszej badanego tego urządzenia czy części maszyny. On musi być bardzo płasko przylegać do tej badanej powierzchni. Trzeba zgrać odpowiednio osie tego czujnika, na przykład z osią wzdłużną wału badanego napędu czy reduktora. Te osie są oczywiście naniesione, są laserowo grawerowane na czujniku. My też dysponujemy dodatkowymi adapterami montażowymi, więc w razie czego, jak nie masz takich adapterów, też się skontaktuj z nami, z nami pomożemy w doborze. Tu bym poprosił, dzięki Sebastian, zwróć uwagę, tu mamy akurat dwa czujniki zamontowane obok siebie. Mówiąc krótko, my zawsze polecamy, jak robimy jakieś, prawda, pomiary, jakiś monitoring, dokonujemy wstępnego ustawienia, to bardzo często jest tak, że my umieszczamy jeden czujnik na badanym tym urządzeniu, a drugi na przykład na jego bliźniaczym urządzeniu, które zwykle podejrzewamy jest, nazwijmy to ogólnie, w lepszym stanie. Też trzeba bardzo uważać, bo znane nam są przypadki, kiedy urządzenie dziesięcioletnie było w znacznie lepszym stanie niż urządzenie, które właśnie wróciło z remontu. Także tu też trzeba zdroworozsądkowo się, prawda, tą swoją wiedzą posługiwać. Co jest ważne, czujnik jest bardzo mały i jest łatwy w zabudowie. My tutaj ten, ten sześcian, który widzicie, ta dolna część to jest właśnie ten adapter montażowy magnetyczny. Nam po prostu jest łatwiej na potrzeby dzisiejszego spotkania takimi adapterami się posługiwać. Teraz bym poprosił, Sebastian, jakbyś na chwilę pokazał to nasze stanowisko może. Tak. To, co tutaj widać, jeden z tych czujników bliższy tej kamery, na którą wskazuję, jest tak naprawdę, komunikuje się po linku z masterem I O-linkowym, który w tym wypadku akurat jest takim inteligentnym masterem i wymaga sterownika P L C i on obsługuje nam tutaj tą inteligentną kolumnę świetlną pracującą po I O-Link, więc na bieżąco część z Was, która powiedzmy może miała troszeczkę kłopoty z, in-, z interpretacją wykresów, to będziecie te poziomy wibracji widzieli tutaj. Natomiast drugi czujnik ja mam podłączony przez to nasze oprogramowanie do konfiguracji, także też na bieżąco będziecie pewne ustawienia tutaj widzieli. Dobrze, wracamy do naszych slajdów.
Dwie opcje monitorowania stanu. Pierwsza to jest operowanie na limitach, alarmach względem wartości aktualnych, czyli tak naprawdę sami tutaj sobie operujemy na bazie tego, co widzimy i, i tak mniej więcej o parę procent w górę, w dół zwiększamy, zmniejszamy te wartości. My to tak nazywamy, że na początku ustalamy te wartości orientacyjne. No zaleta jest taka, że to jest łatwe do implementacji. Już po paru minutach większość użytkowników, nawet jeśli ktoś wcześniej nie zajmował się zagadnieniami wibracji, to jest łatwe dla takiej osoby do zrozumienia. Natomiast drugi, już bardziej skomplikowany, skomplikowana metoda, to jest wyznaczanie, prawda, limitu, wyznaczanie na podstawie różnych trendów i analiz. To jest trudniejsze do implementacji, ale za to w bardziej precyzyjny sposób jesteśmy w stanie zinterpretować zbliżające się zagrożenia. Mało tego, my jesteśmy w stanie powiedzieć, która na przykład z części zaczyna bardziej się zużywać. I na przykład jeśli nadejdzie ryzyko, zbliża się jakaś, prawda, awaria, to co prawdopodobnie tą awarię nam powoduje. Dodatkowe, prawda, cechy tego naszego czujnika. No, mamy dostęp do wartości w domenie czasu, no, czyli widzimy zmiany na przykład amplitud wibracji, zmiany poziomu energii tych wibracji w czasie, ale również w domenie częstotliwości. O tym za chwilę kilka słów. Czujnik jest bardzo przyjemny w użyciu, ma też automatyczną naukę limitów, to jest przydatne dla tych osób, które nie mają doświadczenia z takimi narzędziami. No i dodatkowo mamy zaimplementowane całe tabele I S O dla maszyn wirujących, także też na bieżąco możemy się tym posiłkować w trakcie naszej pracy i czujnik wskazuje stan od razu przy właściwej parametryzacji, stan, w jakim ten nasz układ wirujący się znajduje. Technologia, z jakiej tutaj korzysta ten nasz czujnik w swoim działaniu, to jest technologia akcelerometru pojemnościowego i co jest ważne, czujnik pracuje w tak zwanych blokach, czyli najpierw jest ten blok, prawda, pomiarów, później przetwarzanie, prawda, z analizą i podanie tych informacji, co ten nasz czujnik zarejestrował i, prawda, i obrobił poprzez komunikację I O Link. Tak jak wcześniej mówiłem, jest możliwość też również pracy na surowych danych bez obróbki przez czujnik. Od razu mówię, jeśli ktoś nie ma doświadczenia w pracy z surowymi danymi, niech nawet nie próbuje się za to łapać, to jest po prostu za ciężkie. Mieliśmy takie przypadki, że ktoś nalegał, że sam będzie sobie obrabiał te dane, żeby, prawda, mu czujnik sam nic tam nie obrabiał i zwykle większość ludzi po, po dwóch dniach się poddaje, także to prośba ważyć siły na zamiary. Czujnik jest łatwy w obsłudze, ale ma też bardzo rozbudowane narzędzia. Lepiej zaczynać, jak ktoś nie ma doświadczenia, od tych bardziej podstawowych narzędzi i w razie czego, jak ktoś ma problem, bardzo prosimy o kontakt z nami.
Dobrze, parametry. Nie będę tutaj szczegółowo ich omawiał, można je znaleźć na naszej stronie internetowej. Dla przypomnienia, czujnik jest trzyosiowy, łatwy w zabudowie. Na bieżąco monitorujemy wibracje oraz, wibracje oraz udary w tych trzech osiach. Mamy też możliwość monitorowania temperatury i tak jak wcześniej mówiłem, ustawiać poziomy alarmy również dla poziomy alarmów również dla, dla danych, dla danych poziomów temperatury. W bardzo prosty sposób dokonywana jest wizualizacja też na czujniku, jeśli ktoś by go używał jako sygnalizatora. Tu widzicie na tym zdjęciu ten zielony, taki powiedzmy zielona dioda na L E D, jeśli świeci się w sposób ciągły, to znaczy, że mamy podłączone zasilanie. Jeśli ta dioda L E D ma taki pulsujący charakter, to znaczy, że mamy komunikację po iLink. To Sebastian możesz nawet na bieżąco pokazać. Mam nadzieję, że to będzie widać na kamerze. Obydwa te czujniki pracują po iLink. Mam nadzieję, że widać, chyba lepiej na kamerze pod tym kątem widać ten czujnik. Mamy to pulsowanie. Natomiast jeśli świeci się ten czerwony, nazwijmy to kolor, to znaczy, że mamy aktywny któryś z alarmów. Tutaj pewnie dociekliwe osoby zauważyły, że ten czerwony L E D świeci się w obydwu czujnikach. Ja zaraz powiem dlaczego, bo tutaj zrobiłem coś, co ja akurat osobiście lubię stosować. Czujnik jest wykonany w korpusie ze stali nierdzewnej, wysoki stopień ochrony I P sześćdziesiąt osiem i wszystkie oznaczenia są wygrawerowane laserowo, także tutaj w łatwy sposób, tak jak mówiłem, jesteśmy w stanie wyjustować te osie względem naszego obserwowanego elementu. Jeszcze jeśli chodzi tutaj o narzędzia zaimplementowane w czujniku, mówiliśmy wcześniej, że mamy opcję pracy w domenie czasu, to jest to najbardziej takie polecane narzędzie. To nam pomaga w obserwacji, jak bardzo poważne są te zdarzenia wibracyjne, jakie z tym się niesie, jaki poziom zagrożenia i kiedy to właśnie w czasie zachodzi. No i tu mamy szereg różnych parametrów, które możemy śledzić. Głównie stosowane przy analizie wibracji to są tak zwane V R M S-y lub R M S-y. To są tak naprawdę amplitudy związane z poziomem energii tych wibracji. V R M S, jak nazwa mówi, związane, prawda, z prędkością zmian tych wibracji, a R M S-y to zmiany związane, zmiany energii, energii wibracji związane z przyspieszeniem tych wibracji. Natomiast jest szereg tych wbudowanych narzędzi do śledzenia ścisłych parametrów zmian danych elementów w naszej maszynie, na przykład badanie zużycia łożysk. Na przykład możemy skorzystać z któregoś z tych wskaźników, że po, czy pojawia nam się na przykład korozja w bieżni tego łożyska lub czy na przykład jakieś pęknięcie w tej bieżni, to mamy, wybieramy właściwy podprogram umieszczony w tym czujniku. Natomiast druga taka możliwość stosowania narzędzi jest to praca w domenie częstotliwości. Tu bardziej już służy takie narzędzie do analizy, co jest przyczyną tych nadmiernych wibracji. No i tutaj niektóre osoby pewnie coś poznają po tych wykresach. Co tutaj Jest tak zwana użyta szybka analiza Fouriera i pracujemy na harmonicznych, czyli powiedzmy mogą nam się poziomy tych amplitud zgadzać, wszystko trzymać odpowiedniej wartości, ale widzimy na przykład, że trochę te harmoniczne zaczynają nam się przesuwać, no to już podejrzewamy, że coś się zaczyna dziać. No i krótko o tych wspomnianych tabelach I S O związanych z maszynami wirującymi. Tak jak mówiliśmy, te tabele są zaimplementowane od razu w naszym czujniku, więc jeśli wiemy, z jakim tym, jakiej mocy tym urządzeniem elektrycznym wirującym mamy do czynienia, jakie jest jego posadowienie, to wybierając w odpowiedniej zakładce w menu tego naszego czujnika, już mamy dodatkowy taki element diagnostyczny, tutaj zaznaczyłem opisany jako Severity Zone. On na bieżąco będzie nam pokazywał, w jakim stanie znajduje się ten nasz układ, <laughs> mówiąc bardziej kolokwialnie, jak bardzo jest, w jak bardzo dobrym jest stanie lub jak bardzo jest zużyty. Także proste takie narzędzie. Wcześniej, tak jak mówiłem, bardzo takim fajnym narzędziem są te tabele zaimplementowane tutaj w ten czujnik i też na bieżąco widzisz tutaj z lewej strony, że wiemy, mamy poziom odniesienia, jeśli chodzi o te tak zwane V R M S-y, w jakim mniej więcej poziomie już możemy startować z tymi naszymi alarmami. Krótko zachęcę Cię jeszcze do rejestracji w naszym newsletterze elektronicznym oraz na LinkedIn. Tam na naszym koncie możesz zaobserwować najwięcej nowości, ciekawych rozwiązań oraz aplikacji, które rozwiązaliśmy, oraz też zawsze wrzucamy informacje o zbliżających się webinarach. Będzie wkrótce zapewne też informacja o webinarze mojego kolegi Dominika. Dobrze, przejdźmy zatem do części praktycznej. No już czujniki pokazaliśmy, więc widać, jak one są tutaj umieszczone. Ich osie X są umieszczone zgodnie właśnie z tą osią wzdłużą naszego napędu. No i tak jak mówiłem wcześniej, tu widzę, że jakieś alarmy są aktywne, o nich za chwilkę powiem. Najpierw powiemy sobie parę słów o tej głównej zakładce. Tu widzimy tą naszą ramkę ajolikową. No i widzimy kilka alarmów aktywnych. Sam decydujesz, z których alarmów i na którym bicie w ogóle chcesz korzystać. To jest bardzo takie uniwersalne, ciekawe rozwiązanie. Jeśli ktoś chce dezaktywować te alarmy, bo nie będzie z takiej ilości korzystał, to je deaktywuje. Możemy sobie wejść i ustawić poziomy alarmów bardzo szczegółowe, związane z daną wielkością i poziomem tego alarmu, a możemy wprowadzić całe na przykład grupę alarmów, czyli jeśli jakiś udar w którejś osi albo któryś z alarmów wibracyjnych zajdzie, wówczas będziemy mieli taki alarm zbiorowy, krótko mówiąc. Czujnik Na bieżąco przesyła nam w danej chwili czasowej cztery informacje wartościowe. No, z racji tego, że my tu sobie będziemy obserwowali, powiedzmy, ten napęd z reduktorem, my będziemy sobie obserwowali zmianę poziomu wibracji w osi X, Y i Z po V R M S-ach. No, dodatkowo będziemy też obserwowali temperaturę, ponieważ praktyka wskazuje, że jak coś złego zaczyna się dziać, coś zużywać, prawda, pojawia się tarcie, coś zwykle zaczyna się grzać, więc też ta obserwacja temperatury no, tutaj dużo nam pomaga. Tu na bieżąco widzimy w logu, jakie alarmy są aktywne, widzimy stałe czasowe, za chwilę też pokażę, że coś o udarach, to zaobserwujesz tutaj pewne powiązania. Natomiast ważne jest też, żeby to przewidzieć, co się dzieje na tej naszej maszynie. Ja to podaję zwykle jako taki przykład uruchamianie silnika samochodu. Te wibracje, prawda, przy rozruchu silnika są większe, więc też czasami jest możliwość, potrzeba wręcz stosowania stałych czasowych. Takie stałe czasowe mamy wbudowane w czujnik, możemy ich używać. W usługach tych cyfrowych oczywiście też takie, takie stałe czasowe mamy wbudowane. No i dla osób, które chciałyby korzystać na przykład z tego czujnika jako prostego sygnalizatora, to wówczas używamy tego pinu numer dwa i wprowadzamy tutaj informacje o alarmach diagnostycznych. Ja tego dzisiaj nie będę używał, więc dezaktywuję. To tak pokrótce. Tutaj jeśli chodzi o zakładkę Time Domain, czyli pracujemy w domenie czasu, czyli to jest najczęściej to wykorzystywane narzędzie. Tak jak mówiliśmy, sami sobie wybieramy, z których tych parametrów obserwacji będziemy korzystać. Najczęstsze to V R M S i A R M S. Zwróć uwagę, że przy najeżdżaniu na te znaczniki każdy z tych parametrów jest szczegółowo wytłumaczony, do czego ma służyć, do obserwacji jakich zjawisk będzie mógł służyć. No i z racji tego, że obserwujemy dzisiaj V R M S-y, to ja tutaj ten główny widok też sobie ustawiłem na V R M S-y. Jeśli ktoś nie ma doświadczenia, to tutaj polecamy tą automatyczną naukę limitów. Także przy uruchomieniu tego obserwowanego układu i czujnika to polecamy dokonać oczywiście po odpowiednim montażu. Polecamy kliknąć tutaj ten automatyczny uczenie limitu, obserwować, co się dzieje tutaj za pomocą tych, tych charakterystyk. Też przy najechaniu na dany słupek dla danej osi, tu widzisz na bieżąco pokazują się bieżące wartości oraz minimalna i maksymalna wartość od ostatniego tego resetu. Także tutaj wprowadzamy te poszczególne wartości, w razie czego korygujemy po tym automatycznym uczeniu, wprowadzając w odpowiednie komórki. Tam polecam o pięć do dziesięciu procent w górę, w dół na początek wprowadzać te zmiany i obserwować w dłuższym odcinku czasu.
No i ta domena częstotliwości, może ja uruchomię tutaj. Tu tak jak mówimy, dalej operujemy oczywiście na amplitudach, ale zamiast osi czasu mamy częstotliwość, czyli operujemy, badamy sobie tutaj te harmoniczne i ich przesunięcia względem siebie. To właśnie narzędzie służy nam bardziej do analizy, co jest przyczyną nadmiernych wibracji. Wrócę na chwilę tutaj, albo pokażemy sobie jeszcze udary, bo nie pokazaliśmy. Włączę na chwilę, bo nie wiem, co nam zgarnia mikrofon. Czujnik sam rejestruje i zapamiętuje pięć największych wartości udarów w każdej z osi. Tu widzimy, że już my sobie wcześniej dzisiaj, jak sprawdzaliśmy kamery, mikrofony, to wcześniej już coś sobie wywołaliśmy. I tam mówiłem wcześniej w tym głównym menu o tych znacznikach czasowych. Zwróć uwagę, że te znaczniki czasowe również są dla udarów. Natomiast czujnik zapamiętuje też ostatnią wartość udaru. Ja tutaj limit ustawiłem dla dziesięciu G. Także widzimy, że parę tych już udarów zarejestrowaliśmy. Dobrze, teraz omówimy sobie jeszcze zakładkę z ustawień. Może. Tutaj mam silnik, no, silnik niewielkiej mocy, więc tutaj tak naprawdę korzystając z tych zaimplementowanych tabel I S O wybraliśmy rodzaj tego naszego wirującego urządzenia elektrycznego. I jak widzisz, same te dane w poszczególnych tych komórkach, one same się uzupełniają. To, to jest to, to tak zwane severity zone, które widzieliśmy na głównym ekranie oraz w prezentacji. No i mamy też dane związane z blokami tymi naszymi pomiarowymi, pomiarowymi pracy naszego czujnika. Ja tutaj ustawiłem na dzisiaj blok sześćset czterdzieści. No i myślę, że to tyle, jeśli chodzi o te główne ustawienia. Idziemy teraz do tej zakładki dotyczącej czasu. Wcześniej, tak jak mówiłem, tutaj trochę ustawiliśmy sobie, prawda, pewnych poziomów wibracji. I dlaczego ten wskaźnik alarmu cały czas nam tutaj się świeci, jest aktywny? No dlatego, że wasz prowadzący lubi wiedzieć, kiedy na pewno ten układ, w tym wypadku napęd, jest w trakcie postoju. Czyli ja mam informację, alarm jest aktywny, ten minimalny, tu widać w R M S-ach, w V R M S-ach, znaczy, że układ jest nieruchomy. Oczywiście nie każdy musi z tego korzystać. Ja tak lubię. W większości przypadków to, co polecamy, jako alarm pre-maksymalny ustawiać ten taki poziom alarmu, żebyśmy wiedzieli, że jak on zostanie osiągnięty, to znaczy, że niedługo trzeba będzie dokonać przeglądu maszyny. Ja na potrzeby dzisiejszego tego spotkania razem z Sebastianem tak tutaj ustawiliśmy te poziomy naszych alarmów, żeby spełniały nominalny stan pracy tego naszego układu. To bym teraz poprosił w takim razie Sebastian, jakbyś pokazał też może lampę. I lampę też specjalnie tak dobraliśmy, wyskalowaliśmy razem z kolegą Mateuszem, naszym programistą, żeby właśnie ten nominalny zakres pracy wskazywał nam mniej więcej połowę zakresu tej tej naszej inteligentnej kolumny świetlnej. Ja na chwilę może zatrzymam ten napęd. To jest znowu coś, co my polecamy. Nominalne warunki pracy, prawda, były sygnalizowane, mieliśmy połowę tutaj wartości tego sygnału. Zwróć uwagę, że mieliśmy te alarmy postojowe, są aktywne w tej chwili. Za chwilę to Sebastian pokaże. Natomiast postój też jest sygnalizowany tym takim spokojnym i pulsującym niebieskim światłem. Widać, że ten poziom wibracji jest bardzo niski. No i tutaj Sebastian pokazał Ci właśnie znowu aktywne są te alarmy postojowe. Dobrze, uruchomimy z powrotem, prawda, tu nasz układ. No i co widać tutaj mamy aktywne te limity alarmów, te premaksymalne, czyli dla naszego przypadku, tak jak wcześniej mówiłem, my tutaj sygnalizujemy specjalnie dzisiaj na ciebie, dla Ciebie w trakcie tego spotkania, że ten napęd znajduje się w stanie nominalnym, co też widać tutaj, jest sygnalizowane przez tą, nazwijmy, kontrolkę Severity Zone. Widzimy, ona jest zielona, mamy literę A, to znaczy, że ten akurat nasz układ znajduje się nadal w swoich parametrach nominalnych. No, nie byłbym sobą, jakbym nie spróbował wymusić jakiejś nadmiernej wibracji, więc widać tutaj już poszczególne wartości alarmów się maksymalnych aktywują. Jakbyś Sebastian jeszcze pokazał, jak wygląda lampa, bo ona tutaj jest akurat w trybie alarmu. Także my mamy tutaj jeszcze, zapomniałem powiedzieć, nakręcony taki brzęczyk, buzer, niektórzy to, prawda, nazywają, który no, w tej chwili, z tego co pamiętam, ustawiliśmy go na poziom głośności pięć procent i taką dosyć spokojną modulację dźwięku, ale możesz mi wierzyć, że nawet na dosyć głośnej hali maszyn, kiedy to wyje, to jest taki przenikliwy dźwięk, że połowa ludzi będzie cię prosiła, żebyś to ściszył. Zresztą większość ludzi nas prosi, żeby w ogóle w pewnym czasie wyłączać na przykład na szkoleniach ten buzer. Dobrze, widzimy, że z powrotem wróciliśmy do tego poziomu nominalnego wibracji. Widzimy to tutaj na tej naszej lampie, widzimy też to tutaj na tym poziomie wibracji na naszym sopasie, jakbyś Sebastian pokazał. To tutaj mamy właśnie z powrotem obydwa alarmy w stanie nominalnym. No i pokaż-, po-, pokażemy teraz, jak się zmienia to tak zwane severity zone. Ja znowu wymuszę tutaj tą nadmierną, prawda, wibrację.
Mamy tutaj pewne opóźnienia, ponieważ tutaj mam komunikację przez taką adapter I O-linkowy, ale widać, że zmieniał się od C, prawda, do D. Przez chwilę mieliśmy taki no, bardzo poważny alarm. Widać było, że napęd był w stanie D, nie nadaje się do niczego, jest po prostu bardzo duża taka, nazwijmy to, awaria. Dobrze, wyłączę nasz układ. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze spotkanie. Bardzo dziękuję Ci za Twoją uwagę i poświęcony czas. No i zapraszam za tydzień na spotkanie z Dominikiem o usługach cyfrowych. Tutaj za chwilę, jak będziemy kończyć dzisiejszy webinar, to wyskoczy taka strona z zaproszeniem na webinar Dominika. Serdecznie dziękuję, pozdrawiam, życzę miłego dnia i do zobaczenia za tydzień.